Dzień dobry, witam. W firmie Agromarket Jaryszki, w której się znajdujemy, e, posiadamy bardzo bogatą ofertę maszyn rolniczych, w tym również przyczep rolniczych do przewozu płodów rolnych i innych materiałów. E, dziś chciałbym Państwu przekazać informacje na temat największego producenta przyczep rolniczych w Polsce, mianowicie firmy PRONAR. E, a omówię to na przykładzie przyczepy P T sześćset osiem o ładowności osiem ton. Model P T sześćset osiem jest to klasyczny układ przyczepy dwuosiowej, gdzie przednia oś jest osią skrętną, natomiast tylna sztywna, amortyzowana. Z przodu znajduje się dyszel, z którym łączy się przyczepa z ciągnikiem, natomiast skrzynia oparta jest na ramie głównej. Jest to skrzynia trójstronnego wyrotu, czyli prawo, lewo i do tyłu. Skrzynia w tym modelu jest oparta na trzech ścianach uchylnych i przedniej sztywnej. Boczne i tylna burta składa się ze ściany o wysokości pięćset milimetrów i jako opcja dodatkowa jest też wykorzystana nastawka o tej samej wysokości. Na samej górze widzimy trójkąt i orurowanie służące jako stelaż do zwijania plandeki i tej plandeki rozkładania. W tym akurat egzemplarzu plandeka jest złożona, natomiast powinna występować na samej szczycie całej skrzyni i przykrywać materiał przewożony przez rolnika. Jak widać, szerokość tej przyczepy jest bardzo okazała, jak na tak małą ładowność, gdyż osiem ton jest to dość graniczna dolna wartość wśród przyczep rolniczych. Szerokość tej przyczepy to dwa czterdzieści dwa wewnątrz skrzyni. Daje nam to możliwość przełożenia z zamkniętymi burtami dwóch europalet lub skrzyniopalet do przewozu owoców lub warzyw, które są przewożone właśnie w skrzyniach transportowych. W modelu P T układ zaczepienia z ciągnikiem jest to klasyczny dyszel z, z sprężyną ustalającą poziom zaczepowy. Dyszel jest zespolony z obrotnicą przedniej osi, gdzie cały układ jest skrętny na łożyskowaniu. Obrotnica spoczywa dalej na resorach parabolicznych i osi jezdnej przedniej części przyczepy. Bardzo istotną rzeczą, a myślę ciekawostką, jest to, że PRONAR jako jeden z mniejszych producentów niemal wszystkie elementy, komponenty tej przyczepy wykonuje sam. Przykładem tego jest choćby oś jezdna, wykonywana w całości w firmie PRONAR oraz felgi kół, które również wychodzą spod tego producenta. W dolnej części przyczepy widzimy ramę główną z zamkniętych profili. Jest to rama, która w części przedniej jest zwężona po to właśnie, żeby zmieścić obrotnicę przedniej osi. Nad nią spoczywa druga rama, która jest ramą nośną samej skrzyni ładunkowej.
Rama skrzyni od góry pokryta jest całościowo blachą. W modelu P T jest to blacha o grubości czterech milimetrów, stąd bardzo odporna na odkształcenia i nacisk pionowy przełożonych materiałów. Przednia i tylna oś w przyczepie P T oparta jest na resorach parabolicznych. Są to resory o mniejszej ilości piór, ale bardzo fajnie amortyzujące nierówności podłoża. Każda przyczepa posiada układ hamulcowy dwuobwodowy. Jednak jeśli w gospodarstwie występuje ciągnik starszej generacji z układem jednoobwodowym, można to też sobie zaznaczyć przy etapie zamówienia i taki układ przyczepa zamówiona przez klienta będzie posiadała. Przyczepa trójstronnego wywrotu posiada układ połączenia skrzyni z ramą na czterech zawiasach. Zawiasy podpierane są sworzniami. W zależności od tego, w którą stronę chcemy wywrócić, tak trzeba umiejętnie przestawić sworznie, by przyczepa wywróciła się na prawo, lewą lub do tyłu, w zależności od tego, jakie mamy potrzeby. Każdy układ ściany posiada niezależny rygiel z otwieraniem bocznym, tak by łatwo można było dojść i każdą z tych burt otworzyć i materiały sypać. Standardem w przyczepie PRONAR jest tylne okno sypowe, gdzie może być dołożona jako opcja rynna. Ułatwia to sypywanie na przykład zboża do elementu tłoczącego, jak dmuchawa czy, czy przenośnik ślimakowy. Okno można uchylić i ustawić w danej pozycji tak, by ten syp następował płynnie, z daną prędkością, którą sobie rolnik zażyczy. Rama tylna przyczepy zakończona jest zaczepem tylnym. Klient ma możliwość wyboru, czy będzie to zaczep mechaniczny, czy też zaczep automatyczny. W tym akurat przypadku mamy to zaczep automatyczny, który znacznie ułatwia sczepianie dwóch maszyn ze sobą. Po bokach zaczepów znajdują się przyłącza pneumatyczne. Tak jak wspomniałem wcześniej, jest to układ dwuobwodowy, lecz może to być też tak zwane czarne przyłącze systemu jednoobwodowego. Dalej przyłącze hydrauliczne do wywrotu na przykład drugiej przyczepy, jeśli mamy je ze sobą zagregowane, a po lewej stronie przyłącze gniazdo elektryczne do zespolenia oświetlenia z przyczepą kolejną. Jeśli przyczepa jest wyposażona opcjonalnie w nastawę, wówczas mamy kilka możliwości otwierania i uchylania tej burty. Głównym ryglem z przedniej części możemy otworzyć cały rząd rygli dolnych zabezpieczających dolną burtę. Natomiast jeśli chcemy uchylić też górną, wówczas z przodu i z tyłu przyczepy posiadamy drugi zawias, którym otwierając cała burta na górnym zawiasie uchyla nam się e, zgodnie e, z wywrotem przyczepy.
Na przedniej ścianie modelu P T znajduje się bardzo okazały pomost ułatwiający zwijanie plandeki, jej rolowanie, a także zaglądanie do środka skrzyni, ewentualnie pobierania próby materiału, który zbieramy z pola. Ułatwia to też bardzo fajna drabinka, począwszy od dyszla dolnego do górnej burty, daje nam możliwość wejścia sobie do skrzyni, a stopnie wewnętrzne dają możliwość zejścia i poruszania się w środku całej przyczepy. Przyczepy rolnicze poruszają się w trudnych warunkach terenowych, dlatego przyczepy Pronaru w tym modelu wyposażone są w opony balonowe dość dużej szerokości roboczej. Stąd w tym akurat egzemplarzu mamy czternaście na sześćdziesiąt pięć na szesnaście. Jest to na tyle szeroka opona, że nie grzęźnie nam w podmokłym gruncie. Jako opcja może oczywiście być też przyczepa wyposażona w kosz koła zapasowego. Jest on zamontowany wtedy pod spodem ramy głównej, a w tym koszu znajduje się koło zapasowe, do którego dojście jest bardzo łatwe i szybko możemy takie koło w razie usterki wymienić. Po odczepieniu przyczepy od ciągnika, dla zachowania bezpieczeństwa przyczepa jest wyposażona w hamulec ręczny, gdzie zaciąganie odbywa się przekręcenie właśnie tą dźwignią, a układ linkowy zaciska nam tłoczyska na osi hamulcowej przyczepy. Firma PRONAR posiada bardzo ogromną paletę maszyn. Przyczepy są to tylko jedna z gałęzi produkcji. Natomiast jeśli Państwo chcą dowiedzieć czegoś więcej o tych wyrobach, zajrzeć bardziej dogłębnie w tematykę tej fabryki, zachęcam do kontaktu z firmą Agromarket Jaryszki. Chętnie udzielimy odpowiedzi, a także myślę na naszej stronie internetowej czy na fanpage'u facebookowym również takie informacje się znajdują. Zachęcam do kontaktu i zgłębiania wszystkich aspektów technicznych tego producenta.